No i generalnie na tysiąc łapek w górę dam wam lamę, która po prostu będzie potrafiła mówić. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed chwilą chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnijcie na mojego Instagrama Weziv. Ponadto każdy komentarz treści lama serduszko, także piszcie w komentarzu lama, a ja wam przywiozę serduszko. No i pamiętajcie, że po prostu jest na moim kanale takie coś jak opcja wesprzyj dla osób, które chciałyby mnie wesprzeć, to zapraszam. No i generalnie namawiam, ale po prostu jakby ktoś chciałbym, to zapraszam. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, a my już przechodzimy do pierwszego błędu. Dobra, a więc generalnie ten błąd jest mega fajny i mega prosty. No i generalnie za niego raczej nie powinniście dostać bana, ponieważ nie jest to taki stricte błąd, po prostu który nam da jakąkolwiek przewagę. Ale przypominam, że uwaga, film jest stworzony po to, by pomóc deweloperom i w celach rozrywkowych. No i nie zachęcam tutaj do wykonywania jakichkolwiek błędów, abyście nie dostali bana. No i generalnie musimy sobie teraz po ten, pojechać do pewnej miejscówki, tylko że weźmiemy sobie jakieś inne autko, ponieważ no tutaj mi się już kończy paliwo, także weźmiemy sobie na przykład takie autko, myślę, że jak najbardziej fajne. No i tutaj po prostu musimy sobie polecieć dokładnie w, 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 w miejsce, które zaraz zobaczycie, ponieważ nie jestem w stanie sobie go przypomnieć za bardzo tutaj. Generalnie ja miałem w ogóle problem ze znalezieniem tego miejsca, ono jest gdzieś w tych okolicach. Dlatego sobie po prostu tutaj zbudowałem taką rampkę, no i już widzę, że to jest to miejsce i tutaj mamy ten krzaczek, który jest mega pobagowany. A dlaczego, już wam tłumaczę, ponieważ generalnie, no to teraz jedyne co musimy zrobić, no to wejść sobie do tego krzaka i zbudować sobie tutaj właśnie takie coś i po prostu wchodzić i wychodzić. No jak widzicie, tutaj otrzymujemy taką jakby animację, po prostu idziemy do przodu i mamy taką animację dziwną, o, jak widzicie, tylko możemy nawet się ułożyć jakoś w ten sposób, żeby cały czas mieć tą animację, jak widzicie. No jest to tak naprawdę mega fajny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem. No i od razu mówię, że to jest jedyny krzak, w którym, który po prostu jest tak pobagowany w Fortnite. Nie ma drugiego takiego krzaka, no i generalnie jest on tutaj, w tym dokładnie miejscu. Tutaj, w tym miejscu macie ten krzaczek. No jest to tak naprawdę mega fajny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem. No i tak jak powiedziałem, raczej za niego nie powinniście dostać bana, ponieważ nie ma jak go wykorzystywać w celu niszczenia gry innym. Ale jeśli, jeśli byście znaleźli jakiś sposób, żeby go wykorzystywać, żeby mieć przewagę czy coś, no to za coś takiego już możecie zostać bana. Także pamiętajcie, żeby nie wykorzystywać błędów w sposób taki, żeby niszczyć innym grę. Ja na przykład jestem na całkowicie osobnym trybie, aby na pewno nikomu nie psuć gierki. No i generalnie, tak jak powiedziałem, cały błąd jest mega fajny. No i tak naprawdę jest on mega prosty do wykonania, ponieważ jak widzicie, wystarczy postawić jedną ścianę, no i chodzić w jednym miejscu. No i tak naprawdę jest to cały błąd, mega prosto się go wykonuje, no i otrzymujemy taką zbagowaną po prostu jakby tutaj animację. Także co, myślę, że tak naprawdę mega fajny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem, możecie wejść na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i dajcie znać w ogóle, co dostaliście na Mikołajki.
jeśli coś dostaliście. No i jeszcze chciałem się zapytać po prostu, jak długo mnie oglądacie. No i jeszcze takie pytanko, czy chcecie, przy-, żebym przypiął wam serduszko? Jeśli tak, no to napiszcie w komentarzu lama, a ja wam przypinam serduszko, także piszcie w komentarzu lama, a ja wam przypinam serduszko, każdy komentarz o treści lama serduszkuje. No i generalnie na tysiąc łapek w górę dam wam lamę, która po prostu będzie potrafiła mówić. Także co, zostawcie łapkę w górę, no i myślę, że tak naprawdę mega fajny błąd. No i w sumie zaraz możemy przejść do kolejnego błędu. Dobra, więc generalnie ten błąd jest naprawdę mega fajny, no i za niego możecie zostawić już łapkę w górę i suba z dzwonem. No i właściwie to jest testowanie błędu, to nie jest stricte błąd, ponieważ sobie sprawdzimy, czy ten błąd dalej działa. I jest to błąd, który już wam kiedyś pokazywałem, ale to było w poprzednim sezonie, a teraz pokazuję wam błędy z tego sezonu, także sprawdzimy, czy ten błąd jak co sezon działa. No i generalnie, no to jak widzieliście, po prostu cały czas straty H P od upadku mam włączone. No i zaraz sprawdzimy, czy ten błąd dalej będzie działał. Jeszcze wam udowodnię, że mam na pewno straty H P od upa-, znaczy straty od upadku H P mam na pewno włączone. Jak widzicie tutaj, a, to aż tyle, naprawdę. No, no to sobie tylko zaznaczę tutaj szybko, gdzie byłem. Tutaj chyba gdzieś byłem. Także no, polecimy sobie tam teraz szybko, tysiąc metrów. No generalnie to, <laughs> no to, dobra, nie będę nawet tego komentował. Może, może znajdziemy tutaj gdzieś szybciej jakiś krzaczek. O, tutaj jest krzaczek. Dobra, czterysta metrów, no to super. No i generalnie nawet tutaj jest, wow, dobra. No jak widzieliście, cały czas straty od H P mam włączone. Także teraz po prostu budujemy się do góry. Także co, będziemy się budowali teraz do góry. No i oj, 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 wpadłem pod dziewięćdziesiątkę. No i dobra, jesteśmy już tutaj, no i musimy sobie wskoczyć na ten krzaczek. No i jeśli wszystko działa, no to nie powinniśmy otrzymać strat H P, tylko że no do krzaczka nie doskoczyłem, to jest też pewien problem. Jakby, no, no troszeczkę tak nie doskoczyłem, ale dobra, tutaj mamy ten krzaczek. O, dobra, widzę to już. Czy nie widzę? Widzę, widzę, widzę. No i dobra, teraz po prostu sobie weźmiemy jakieś itemki do tego, no i sobie tam wejdziemy już. Także dobra, weźmy się, zbudujmy tutaj, weźmiemy sobie więcej po prostu maców. No i dobra, zbudujemy się. No, trochę śmiesznie, że sobie spadłem dwa razy, ale dobra. Nieważne, ponieważ tak, teraz oj, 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 spokojnie. Dobra, zbuduję się normalnie, bo przecież zanim ja tam dotrę, to pół godziny minie. Dobra, no i w tym momencie jesteśmy już na miejscu. No i teraz skaczemy sobie do tego krzaczka. No i uwaga, tak, nie otrzymaliśmy żadnych strat od H P, także jest to mega fajny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem. No i działa on już od drugiej, od dwóch sezonów. Także co, myślę, że jest to tak naprawdę mega fajny błąd, no i dajcie znać, czy o nim wiedzieliście. Myślę, że spora osób, spora część osób mogła po prostu o nim wiedzieć. No i co, zostawcie łapkę w górę, no i pamiętajcie, że każdy komentarz o treści lama serduszkuje, także piszcie w komentarzu lama, a ja wam przypinam serduszko. No i co, czemu moi rekruci, co się dzieje? Dobra, nieważne. No, no i co, mam nadzieję, że ten odcinek wam się naprawdę przypadł do gustu, a my możemy już przejść do kolejnego błędu.
Dobra, a więc generalnie do tego błędu potrzebujemy po prostu skina Mystique, czy jak to się tam nazywa, Mystic, nie wiem jak to woli po prostu nazywać. Generalnie potrzebujemy tego skina, ja niestety tego skina niestety nie posiadam na swoim koncie, dlatego cały film po prostu, a właściwie to nie cały film, no tylko ten fragment króciutki, będzie od pewnego youtubera, do którego link standardowo będzie w opisie. Także generalnie cały błąd dam nam w pół niewidzialność, coś takiego, no generalnie nie będzie to cała niewidzialność, nie będziemy w stu procentach niewidzialni, ale ponad połowa naszego jakby skina będzie niewidzialna. Także no, myślę, że jest to naprawdę mega fajny błąd. No jedyne co musimy zrobić, no to polecieć sobie na tego bossa tutaj, który jest, nie pamiętam jak on się nazywa, chyba Menu, nie wiem, generalnie no musimy polecieć sobie na tego bossa. No i po prostu go pokonać, porozmawiać sobie z nim. No i jak już sobie wygramy z tym bosikiem, no to musimy użyć emotki Mystic. No i generalnie w ten sposób oczywiście możemy się zamienić w tego skina. Ale to nie jest cały błąd, ponieważ no jakby to nawet błąd by nie był. Ale teraz jak wejdziemy i zaczniemy sobie pływać, no to stanie się to, co widzicie obecnie na ekranie. Dokładnie tak, jesteśmy w połowie niewidzialni, no i tak naprawdę jest to mega śmieszny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem, jednak niestety za ten błąd można dostać bana. I tutaj uważajcie, ponieważ serio za ten błąd możecie zostać zbanowani. Generalnie, no to już kiedyś tłumaczyłem wam, jak to wygląda, ale cały czas wiele osób się mnie pyta. Także teraz wytłumaczę wam, jak działają te bany, jeśli chodzi o wykonywanie błędów. Generalnie, no to najprościej w świecie odpowiem, że nie wiem, ale posłuchajcie, ponieważ jest pewna teoria moja odnośnie tych banów. Generalnie według mnie co się wliczy w ogóle w tych banach na, za błędy, no to to jak wykorzystujecie te błędy, w jakim celu, ile razy je wykorzystujecie, jak długo z nich korzystacie i co za nie zyskujecie, no i czy już kiedyś mieliście bana, ponieważ jak na przykład mieliście już kiedyś bana w Fortnite, no to możecie być ostro po prostu potraktowani. Jednak jeśli nie mieliście bana, no to myślę, że raczej perm bana, czyli takiego bana na zawsze nie dostaniecie za wykonywanie jakichś błędów takich głupich, no chyba że będą to jakieś ogromne błędy, ale w to wątpię nawet, żebyście zostali za jakieś ogromne błędy bana. Właściwie takie jakiego na zawsze, nie? No bo oczywiście na parę miesięcy możecie dostać. Generalnie jeśli będziecie wchodzić sobie na przykład pod tekstury, co ja wam kiedyś pokazywałem, no i w sumie w ciągu dalszym pokazuję, ale mówię, żeby tego nie robić, no bo ponieważ jeśli będziemy po prostu likwidować graczy przez wchodzenie pod tekstury, dostajemy bana i to już od kilkunastu miesięcy do nawet bana na całe konto na zawsze, także też tych typu błędów nie polecam robić, by wygrywać na przykład gierki. Generalnie po prostu, no to wykonujcie sobie takie mniejsze błędy, które za dużo nic nie dają, za dużo po prostu nie wpływają na gierkę, no ale to już jak musicie wykonywać błędy, ponieważ no też w ogóle ja bym wam radził nie wykonywać żadnych błędów, ja na przykład robię właśnie tylko i wyłącznie w celach rozrywkowych te filmy, no i nie polecam wykonywać jakichkolwiek błędów, a ja je zawsze robię na osobnym trybie, no i one tak naprawdę nic mi nie dają, nawet jak robię te błędy na expa, no to ja ich nie wykorzystuję w nieskończoność, tak jak ja często mówię, że da się robić błędy niektóre w nieskończoność, to ja ich w nieskończoność nie wykorzystuję.
Po to, żeby po prostu bana nie dostać. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie do Instagrama, weziv na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Każdy komentarz o treści lama serduszkuje, także piszcie w komentarzu lama, a ja wam przypinam serduszko. Pamiętajcie o tym, ponieważ jest to naprawdę mega ważne. No i aż siedemdziesiąt procent osób, które ogląda ten kanał, go nie subskrybuje, także co, zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, kliknijcie ten czerwony przycisk tam na dole, no i zaznaczcie dzwoneczek, dołączycie do lepszych trzydziestu procent osób, które oglądają ten kanał wraz z dzwoneczkiem, no i subskrypcję naprawdę się opłaca kliknąć, ponieważ są to plusy i dla mnie, i dla was. A o czym ja teraz mówię? No to generalnie wy dostajecie powiadomienia, a ja mam więcej subskrypcji, także jeśli oglądacie, no to po prostu ułatwcie sobie życie i zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja się już będę z wami żegnał. Trzymajcie się, no i cześć!